Witajcie moi drodzy, ja jestem Kusok, wy jesteście na kanale My Retro Hobby. Kolejna paczka, tym razem od pana Łukasza B. Nie wiem, czy to będzie widać. Panie Łukaszu, dzięki, że mi pan to sprzedał. Oczywiście jest to zakup, nie jest to żaden prezent, ale obiecałem, że... To tępe. Obiecałem, że pojawi się na filmie, więc, yy, więc się pojawia. To jest akcesorium, które myślę, że większość z Was może yy, bardzo zaskoczyć, bo jest to coś nietypowego, czyli coś yy, w moim stylu, coś, yy, czego, o czym pewnie niewiele w ogóle osób wiedziało, że takie coś się pojawiło. A ja to wyczaiłem, szukałem, szukałem, oj przepraszam, że trąciłem kamerę. Szukałem, szukałem bardzo długo i się doszukałem. Dobra, moi drodzy, brutalna siła. Brutalna siła, chcę się tylko dostać, bo ja się też nie mogę doczekać, bo wiem, jak to wygląda na zdjęciach, ale nie mam absolutnie e, e, wyobrażenia, oj, zaraz, jak to ma wyglądać w, w tej, w, w rzeczywistości. W związku z czym e, zaraz spróbujemy się tutaj, a, nie mogę się doczekać po prostu, jak dziecko normalnie, jak dziecko. Ale to jest coś po prostu niesamowitego, bo samo to, że udało mi się to wyrwać na O L X-ie i że kosztowało to symboliczne pieniądze, bo uważam, że sześćdziesiąt złotych to są symboliczne pieniądze, to, moi drodzy, samo w sobie jest sukcesem, że udało się to zdobyć. Dobra, moi drodzy, a teraz pytanie, co to jest? Co to, moi drodzy, jest? Jeżeli ktoś zgadnie, to ma jakieś dziesięć sekund. Pokażę tak, pokażę tak, pokażę tak. I moi drodzy, przełączam się za chwileczkę z gotowym sprzętem i będziemy testować. Pyk, moi drodzy. No więc czym to akcesorium jest? A jest czymś bardzo ciekawym. To jest praktycznie oddware. Nie wiem, czy Sega oficjalnie wydała taki konwerter, ale jest to, moi drodzy, konwerter, uwaga, pozwalający zagrać na Game Gearze w gry z Master Systema, czyli coś mega, mega, mega ciekawego. Moi drodzy, grę z Master Systema wkładamy, zaraz w taki sposób, o ile się nie mylę, muszę sobie się upewnić, tak. Wkładamy w taki sposób, moi drodzy, o, gierka wskoczyła. I moi drodzy, ten cały gadżet montujemy na, na zatrzask do naszego Game Geara. Mamy oprócz tego tutaj możliwość zablokowania tego całego sprzętu, żeby nam nie latał. Ja, jak widzicie, jestem na zasilaniu. No i co? Spróbujmy to odpalić. Proszę bardzo. Ace of Aces, moi drodzy, na Game Gearze. Gra, która normalnie jest na Master Systemie. Przepraszam za jakość tego obrazu, ale zaraz, to jest volume, możemy podgłośnić. O tak. Sorry, ale widzicie, mam nienaprawiony ekran. Nie, nie, znaczy nie, niepoprawiony na nowszy. Będę chciał jednego ze swoich Game Gearów naprawić. Po prostu lecimy, kusok leci. A tu pauza, moi drodzy. Wyłączamy, sprawdźmy sobie jeszcze na przykład inną gierkę. Wyjmiemy sam, sam kartridż. Przygotowałem trzy, bo to tak naprawdę, ojej, żebym nie uszkodził nic. Tak naprawdę do celów bardziej demonstracyjnych, siedzi to mocno, niż, że tak powiem, żeby sobie pograć. E, o. Aces of Aces, moi drodzy. Populus, czyli Populous, jak kto woli. Siedzi. Pyk. Jest. Tech Magic. O tak. Będzie trzeba coś zrobić z tymi. Dobra. No, chyba nie pogram, bo... No dobra, nieważne. Ale rozumiecie koncepcję. Dobra, bo to był save. Rozumiecie koncepcję. Ja tutaj może w Alien Storm, bo Alien Storm mi się tak bardzo, bardzo dobrze kojarzy. Sekundę, muszę przez wizjer grać. To tak, to wtedy wy też będziecie coś widzieć. O!
No i moi drodzy, ojej. Rozumiecie, myślę, koncept. Sorry za ten wyświetlacz, ale rozumiecie, myślę, koncept, jaki stoi za tym rozwiązaniem. Jest to masywne, jest to ciężkie, ale dla mnie sama możliwość sprawdzenia gier, które kupię sobie na Master System, bez wyciągania Master Systema, podpinania, kombinowania, to jest już samo w sobie mistrzostwo świata, więc moi drodzy, to jest super. A korzystając z okazji, moi drodzy, jako że jeden z moich widzów tutaj obchodzi dzisiaj urodziny, Piechto, bardzo serdecznie Cię pozdrawiam. Zdrowia, szczęścia, pomyślności, pieniędzy, czego sobie w ogóle zażyczysz. Wszystkiego dobrego dla Ciebie. Mówił Kusok My Retro Hobby i oczywiście mój Master Game Gear Converter, moi drodzy. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie i zapraszam do komentowania pod spodem, czy wiedzieliście i czy widzieliście takie rozwiązanie. Trzymajcie się, na razie, pa pa, cześć!